Wiem, że nie wygląda, ale to Audi R8 V10 5.2 litra. Cały rozebrany z tyłu, a tutaj mamy wydech Beast Exhaust, który najprawdopodobniej sprawi, że będzie brzmiał jak kurwa odrzutowiec. Żeby wam to zobrazować, to jest oryginalny wydech, który waży około 35 kg do 40, a ten waży 9 kg jest tytanu. Waga nie taka ważna. Jaki dźwięk. To było takie tłumienie, a tu go praktycznie w ogóle nie ma. Naprawdę nie mogę doczekać się efektu finalnego tej pracy. Audi jest złożone, prawie złożone z naciskiem na słowo złożone. Przez ten element, bo <laughs> kurde nie mogę. Więcej będzie po prostu w materiale YouTube precyzującym, <laughs> dlaczego tak jest, ale w sumie bardzo mi się podoba. O kurde. Od nowego roku, za każdym razem, kiedy dodam pełnometrażowy materiał na YouTube, przygotuję Wam takiego reelsa, który troszeczkę zdradzi, co będzie znajdowało się na odcinku. Więc jak macie więcej czasu, to wbijajcie na kanał YouTube BvEmil, bo tam takie rarytasy jak to, co właśnie jest po mojej lewej stronie. A jeśli nie macie czasu na pełnometrażowy film, to dajcie znać, co sądzicie o naszym reelsie i czy w sumie ten wydech Wam się podoba. Finalnie wyszło trochę jak w Stanach, tak jak latają bez zderzaka, tylko brakuje biturbo do następnego.
Zbliżamy się już powoli do 300 tysięcy subskrypcji, także strzel suba i dołącz do naszej motoryzacyjnej rodzinki.